Włóż doniczkę do piekarnika i zobacz, co się stanie. Wyłóż blaszkę papierem do pieczenia i rozłóż równomiernie na niej podłoże do roślin. Bardzo ważnym krokiem, aby trik zadziałał, jest zwilżenie gleby. Delikatnie spryskaj ją wodą. Upewnij się, że ziemia jest równomiernie wilgotna. Czynność powtórz, jeśli ziemia nadal jest sucha. Następnie włóż blachę do piekarnika. Ustaw piekarnik na sto dwadzieścia stopni Celsjusza i włącz na trzydzieści minut. Po wyłączeniu piekarnika wyciągnij blaszkę i poczekaj, aż całkowicie ostygnie. Wysoka temperatura zabija wszelkie patogeny, które mogą być w ziemi. Jeśli chcesz przesadzić kwiat, tak parowana ziemia w piekarniku jest najlepsza. Nie ma w niej zarodników pleśni, ani żadnych szkodliwych larw. Nie będzie też rosło zielsko w takiej ziemi. Tak możesz wykorzystać nawet starą ziemię. Sposób z piekarnikiem gwarantuje, że nie będzie w niej żadnych chorobotwórczych zarodników. Dzięki temu rośliny będą miały zdrowe podłoże. Złóż tak ręcznik kuchenny. Wygląda to świetnie. Poczujesz się w swojej kuchni jak w luksusowym apartamencie, a zajęło tylko chwilę. Weź ręcznik kuchenny. Złóż około sześć centymetrów od krótszego boku, po czym odwróć go na drugą stronę. Złóż do środka jedną część z dłuższego boku. Następnie złóż drugą część z przeciwnej strony. Włóż złożony brzeg w kieszeń, która stworzyła się naturalnie. Dzięki temu będzie bardziej stabilna. Zawieś tak złożony ręcznik na wieszaku piekarnika. Na sam koniec włóż do niego suszone kwiaty. Efekt jest wspaniały. Dodatkowo kwiaty nadają miły aromat. Jeśli też masz ręcznik papierowy na stojaku, to będziesz zaskoczony. Złóż do wewnątrz narożnik papieru na rolce. Twój ręcznik papierowy dzięki temu będzie super wyglądał i przestanie cię irytować, że wiecznie jego końcówka wisi. Nie ugnij go za dużo, ale też nie za mało. Podejdź z ręcznikiem do kranu i odkręć wodę. Zakręć ją i po chwili przyłóż róg ugiętej kostki ręcznika do zmoczonego kranu. Przytrzymaj go tak jak ja przez chwilę. Dzięki temu świetnie będzie się wszystko trzymało. Wygląda, jakbyśmy zostawili tam pieczęć. Zobaczyłam ręcznik kuchenny w szafce u znajomej. Kiedy poznałam powód, też go tam wkładam. Ma genialne zastosowanie. Ręcznik jest stale potrzebny w kuchni. Chcemy mieć go zawsze pod ręką. Często trzymamy go bez stojaka, żeby móc postawić go na przykład przy ścianie na blacie, kiedy coś przygotowujemy. Wtedy zawsze możesz po niego sięgnąć i oderwać kawałek lub dwa. Innym razem może stoi na szafce, bo akurat go tam ktoś odłożył. Niektórzy wolą go mieć przy zlewie, bo wciąż jest coś do wycierania. Nie wiem, gdzie ty trzymasz ręcznik papierowy. Ale czy widziałeś już ręcznik papierowy w szafce?
Tak, w szafce. Nie w pokoju czy sypialni, ale w szafce w kuchni. Na przykład w tej, co trzyma się szklanki i kubki. Nie jest tam bez powodu. Na pewno wiesz, że robiąc coś w kuchni, ciągle ma się jedną rękę zajętą. Kiedy chcesz coś wytrzeć, starasz się odrywać kawałki ręcznika tylko jedną ręką. Druga jest albo zajęta, albo brudna. Dlatego czasami na ręczniku widać plamy. Ale kiedy położysz go w szafce, możesz go używać i odrywać pojedyncze listki bez problemu. I jest zawsze pod ręką. Innym miejscem może okazać się szuflada. Jest w niej przestrzeń jeszcze na ręcznik papierowy? To również możesz z niego korzystać w ten sam sposób. Jest zawsze pod ręką i łatwo odrywać jego kawałki. Nie potrzebujesz stojaka na ręcznik. Wystarczy szafka kuchenna lub szuflada. Notatnik mojej babci zdradził mi ten sekret. Wystarczy wrzucić proszek do prania do wrzącej wody. Efekt będzie niesamowity. Najgorsze zabrudzenia z ręczników i ściereczek zejdą bez żadnego problemu. Ta czynność zajmie ci tylko chwilę. Na samym początku uszykuj sobie garnek i wlej do niego litr wody. Następnie nałóż na niego przykrywkę i poczekaj, aż woda się zagotuje i zmniejsz ogień. Pierwszym naszym magicznym składnikiem jest soda. Wsyp dwie łyżki do garnka. Kolejnym produktem jest proszek do prania. Również wsyp dwie łyżki. Wymieszaj wszystko. Następnie włóż do garnka brudne ręczniki. Przemieszaj je trochę, przykryj i pozostaw na około dziesięć minut gotując na małym ogniu. Po tym czasie przerzuć zawartość garnka do miski. Idź z nią do zlewu i wypłucz ręczniki pod bieżącą wodą. Kiedy dokładnie już je wypłuczesz, włóż je do pralki jak zawsze. Po praniu spójrz. Zabrudzenia zniknęły włącznie z tymi najgorszymi plamami. Mam nadzieję, że pomogłam i również zaczniesz korzystać z tego triku. Ten trik z ręcznikiem do zmywarki wysuszy mokre naczynia w zaledwie pięć minut i to bez ich wycierania. Zdarza ci się, że zmywarka nie wysuszy naczyń? Co robisz, kiedy chcesz wyjąć talerze, miski, kubki i pojemniki, a one nadal są mokre? Kiedyś brałam ręcznik i wycierałam takie naczynia ręcznie. Zajmowało to sporo czasu, ale nie lubiłam zacieków, jakie zostawiała woda. Najczęściej ten problem dotyczy plastikowych pojemników. Naczynia plastikowe nie zatrzymują ciepła, dlatego wolniej schną. Ze zmywarki często wyciągasz je po prostu mokre. Czasami nawet zwykłe naczynia czy kubki są mokre. Jest jednak sposób, dzięki któremu naczynia, w tym te plastikowe, będą suche. Nie zobaczysz już na nich ani jednej kropli wody. W kilka minut problem zniknie. Potrzebujesz do tego ręcznika, albo nawet dwóch, ale wcale nie będziesz nimi wycierać naczyń. Ręcznik zrobi całą robotę za ciebie. Już po chwili naczynia będą suche. Kiedy zmywarka skończy cykl, przełóż go przez drzwi zmywarki i zamknij je. Suchy ręcznik wchłonie całą wilgoć ze zmywarki.
Możesz przewiesić przez drzwi zmywarki nawet dwa ręczniki. Efekt będzie stuprocentowy. Mały ręcznik frotte też się sprawdzi bardzo dobrze. W kilka minut twoje naczynia będą suche. Te triki sprawią, że twoje ręczniki nigdy nie będą szorstkie. Będziesz je stosować częściej niż ci się wydaje. Twoje pranie jeszcze nigdy nie było tak przyjemne i miękkie w dotyku. Przygotuj ręczniki jak zwykle, czyli włóż je do bębna. Następnie wlej do pojemnika na płyn i proszek do prania dwieście pięćdziesiąt mililitrów octu. Nie musisz dodawać żadnego innego płynu do prania i płukania. Jednorazowe pranie w occie usunie z ręczników osady i kamień z wody oraz resztki detergentów. To przez nie ręczniki są szorstkie i nie wchłaniają wodę. Od teraz tak wyprane ręczniki będą puszyste i miękkie jak nowe. Odpowiednio rozwieś świeżo wyprane ręczniki. Ma to kluczowe znaczenie dla utrzymania ich w dobrym stanie oraz skrócenia czasu suszenia. Po wyjęciu z pralki strzepnij ręczniki, aby rozprostować włókna i zredukować zagniecenia. Upewnij się, że ręczniki są rozwinięte na całej długości, aby zapewnić maksymalną powierzchnię do suszenia. Susz ręczniki w dobrze wentylowanym miejscu, najlepiej na świeżym powietrzu lub w przewiewnym pomieszczeniu. Ruch powietrza zmiękcza ręczniki. Włókna nie są tak sztywne. Unikaj rozwieszania ręczników w miejscach, gdzie nie ma cyrkulacji powietrza, co może prowadzić do powstawania pleśni i nieprzyjemnych zapachów. Przez ten jeden błąd z ilością detergentu do prania ręczniki stają się szorstkie. Ilość detergentu do prania ma olbrzymie znaczenie na miękkość prania. Zbyt duża ilość płynu czy proszku do prania może prowadzić do osadzania się nadmiaru detergentu na włóknach ręczników. Przez to po praniu ręczniki są sztywne. Dlatego tak korzystne jest namoczenie ręczników w wodzie z octem przed praniem. Może ono przynieść wiele korzyści, takich jak zmiękczenie włókien, usunięcie zapachów stęchlizny, wilgoci czy potu oraz wyeliminowanie resztek detergentów i kamienia. Jeśli regularnie będziesz moczyć ręczniki w occie, będą idealnie miękkie. Jeśli ręczniki po praniu są szorstkie, następnym razem zwróć uwagę na jedną rzecz. Wkładając ręczniki do pralki, upewnij się, że zostawiasz wolne miejsce w bębnie. Około jednej piątej pojemności bębna powinna być wolna. Przeładowana pralka może prowadzić do nierównomiernego rozprowadzania detergentów. Używaj ilość detergentu według etykiety na opakowaniu danego proszku, jaki używasz. Ważne, żeby była jego odpowiednia ilość. Ma to duży wpływ na jakość ręczników. Na pewno dostosowania się do naszych wskazówek sprawi, że twoje ręczniki będą idealnie miękkie po każdym praniu.